Dzień dobry, mam na imię Edward, jestem lekarzem. W zasadzie nie chciałem nic powiedzieć, ale taki pakt zawarłem z Chiarą, że jeżeli ktoś z rodziców powie coś o rogówkach, to ja się odezwę. Ponieważ jestem lekarzem, który przeszczepia rogówki. Ja myślę, że to też ta moja wypowiedź wkomponowuje się w to, co powiedział Franz, że Chiara teraz też działa i dużo dobra daje dla wszystkich. Nie pamiętam teraz, kiedy to było, myślę, że gdzieś dwa lata temu. Do mojego gabinetu przyszły trzy panie. Jedna y, potrzebowała przeszczep rogówki. Więc wytłumaczyłem, na czym zabieg polega i powiedziałem, że no niestety my mamy kłopot, bo nie mamy dawców. Jedna z pań powiedziała, jak to? Chiara. Chiara to załatwi. Nie powiedziała, że Chiara Luce, tylko powiedziała Chiara. Ja myślałem, że to jest Chiara Lubich, ponieważ znam ruch poprzez moją żonę i moją córkę. Byłem zaskoczony, bo wytłumaczyła mi, że Chiara Luce zadecydowała, że po śmierci odda rogówki, bo nic innego nie mogła już dać. Byłem tym bardzo zaskoczony. I tak sobie pomyślałem, no zobaczymy. Powiedziałem, jeżeli będzie rogówka, to zadzwonię. To było po południu i pamiętam, bo to było dla mnie bardzo takie zaskakujące, to wszystko się, co potem wydarzyło. Pamiętam, że jechaliśmy tutaj z kolegą samochodem z tego mojego gabinetu, gdzieś na wysokości nawet Tychów. To było około między dziewiętnastą a dwudziestą, bo zwykle tak wracam. Dostaliśmy telefon, że jest dawca. Tak sobie pomyślałem, że tylko trzy godziny już wszystko Chiara załatwiła. I tak myślę, oczywiście ten, wszystko się dobrze skończyło. Ta pani jest dwa lata po przeszczepie i wszystko jest dobrze. Bo jak Bóg coś rozpoczyna, to wszystko potem jest dalej dobrze. I tak myślę, że ponieważ we Włoszech jest i na cały świat patronką chorych na oczy i również tych, którzy pracują w tej dziedzinie, jest święta Łucja. Ale ja myślę, że również Chiara tutaj daje nam znaki, że może być również patronką co najmniej przeszczepów rogówek.
Ma penso che anche Chiara possa essere la protettrice dei malati di occhi.
Dziękuję bardzo.
Grazie.
Grazie, grazie infinite per questa esperienza bellissima. Questa è veramente una prova che l'amore va e ritorna.
Ogromne dzięki za to przepiękne świadectwo. To jest dowód na to, że miłość idzie i wraca.
Sì, e io mi ricordo quando abbiamo chiesto alla, al dottore che era venuto quella notte lì, perché si capiva che Chiara partiva, ha detto: sto di là, se avete bisogno mi chiamate.
Pamiętam, że powiedzieliśmy temu lekarzowi, bo kiedy było wiadomo, że Chiara już odchodzi, wezwaliśmy go, gdyż chciał, żeby go wezwać, kiedy tylko będzie potrzeba. Bo przypomnieliśmy sobie z Ruggero o tym pragnieniu Chiary.
E allora con Ruggero ci eravamo ricordati di questo desiderio di Chiara, che diceva sempre, aveva già il tesserino, anche tutto per donare gli organi, le cornee, si era fatta già tutto.
Ona zawsze o tym mówiła. Miała legitymację, że chce być dawcą. Pewnego dnia powiedziała mi: mamo, ja już nie mogę oddać organów, bo chemia wszystko zniszczyła.
E un giorno mi aveva detto: gli Di dire non li posso più donare, mamma, perché la chemio me li ha sciupati tutti.
Mamo, mówi, ale może rogówki tak. Zadzwoniliśmy do lekarza, zapytaliśmy, czy byłoby to możliwe.
Allora forse dice le cornee, mamma, forse sì.
Odpowiedział, tak, rogówki tak, ale zapytajcie Chiarę, czy jest ciągle na to zdecydowana, bo minęło już trochę czasu, być może zmieniła zdanie.
Allora abbiamo chiamato il medico e le abbiamo detto questa cosa, se si poteva fare, e lui ha detto sì, sì, ecco, gli altri no, ma le cornee sì, ma chiedete a Chiara, magari è passato tempo e se è ancora d'accordo di farlo.
Przeprowadzono więc ten zabieg i w czasie pogrzebu, kiedy doszliśmy na cmentarz, przyszła pewna lekarka, dobra znajoma lekarza, który przeprowadził ten zabieg.
E quindi è stato fatto questo intervento e durante il funerale, che siamo arrivati al Camposanto, arriva una dottoressa che era amica di questo primario che aveva mh, operato questi ragazzi, e mi si avvicina e dice: Maria Teresa, ti devo dire una bella cosa.
Podeszła do mnie i mówi, Maria Teresa, muszę ci powiedzieć coś pięknego. A ja mówię, nie teraz. Ale ona nalegała i mówiła, muszę powiedzieć ci coś pięknego. W tym momencie wydawało mi się, że dla mnie nie istnieją piękne rzeczy. W tym momencie, kiedy moją córkę umieszczano w grobie. Ale potem pomyślałam, muszę kochać tę osobę, która chce mi coś powiedzieć.
E io le dicevo, ora no. E lei insisteva e diceva, ti devo dire una bella cosa dopo un secondo.
Więc mówię do niej, dobrze, powiedz mi, powiedz.
Ma a me sembrava che di belle cose in quel momento proprio non ce ne fossero per me di belle cose.
A ona, zadzwonił do mnie lekarz i powiedział, skończyliśmy właśnie zabieg.
Mi stavano mettendo mia figlia nell'oculo, volevo essere lì.
Proszę powiedzieć rodzicom, że rogówki Chiary były bardzo zdrowe.
Allora sono uscita da me stessa, sono, ho, ho, ho detto, ma io devo amare questa persona che mi vuole dire questa cosa.
W ten sposób mogłem przeprowadzić ten zabieg na dwóch młodych ludziach. Pomyślałam w tym momencie, że zanim zamknął ją w tej jej kaplicy, Chiara chciała powiedzieć rodzicom, że udało jej się zrobić jeszcze to, czego tak bardzo pragnęła.
Allora le ho detto, sì, dimmi, dimmi pure. E dice, perché ha telefonato il primario. Dice, abbiamo finito l'intervento.
Wtedy prawo nie pozwalało, żeby wiedzieć, komu zostały podarowane rogówki.
Ecco, dica ai genitori che le cornee di Chiara erano sanissime e così ho potuto fare questo intervento a due ragazzi.
Teraz może to się zmieniło. Ale my też nie chcieliśmy wiedzieć, bo nie chcieliśmy, żeby ktoś nam dziękował.
Ecco, veramente io ho pensato in quel momento che Chiara, prima che la mettessero a posto e la chiudessero lì, voleva, volesse far sapere al suo papà, alla sua mamma, che c'era riuscita a fare questo dono così grande che lei desiderava.
Może po jakimś miesiącu Ruggero poszedł do baru. Pani z baru powiedziała mu, proszę pana, wczoraj było tutaj dwoje młodych ludzi. Przyjechali taką małą furgonetką. Otworzyli na chwilę drzwi. Może trzeba było wpuścić trochę powietrza.
E poi allora c'era la legge, non si poteva sapere, ora forse sì, ma chi si erano donati, solo per non farci ringraziare era già.
I w samochodzie było mnóstwo białych kwiatów. Zrozumieliśmy, że może my nie wiemy, ale im łatwo było odnaleźć miejsce, gdzie teraz mieszka Chiara.
E quindi quando poi ci siamo recati alla sera da Chiara, che in estate andiamo sempre a dire il rosario, ecco, vengono anche dei signori degli alberghi villeggianti e ci riuniamo così, siamo, abbiamo visto che non si poteva entrare dentro la cappella perché i fiori bianchi, i vasi uscivano anche fuori così.
I kiedy wieczorem poszliśmy na cmentarz, bo latem mamy taki zwyczaj, że zawsze wieczorem idziemy odmówić różaniec na cmentarzu, przychodzi też wiele innych osób. Zobaczyliśmy, że praktycznie nie można było wejść do tej kaplicy, bo tak dużo było w niej białych kwiatów.